Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Już jesteśmy w Milionowicach cali i bezpieczni. Jeśli ktoś się zastanawia, no ale co w tym dziwnego, że jesteś w Milionowicach, o co chodzi z tym, że jesteś bezpieczny? No mordy, no przecież byliśmy na wyprawie w twierdzy podwodnej dla Elvisa, bo on mnie tam wysłał. No jeżeli nie oglądaliście tego odcinka, to zobaczcie, bo jeżeli myślicie, że Macioch jest takim nubkiem i sobie nie poradzi, no to naprawdę, słuchajcie, ja tam wszedłem jak szef, pozamiatałem i po prostu wyszedłem. No i dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie totalnie na szybkości, bo tutaj mamy łupy, tak? Łupy z wczoraj, jest troszeczkę tego pryzmarynu, oczywiście, słuchajcie, gąbka i złoto są dla mnie, także zostawimy, słuchajcie, te itemki dla Elvisa, te rzeczy, które on mi dał, czyli ta zbrojka, no bo to też, słuchajcie, jakby on mi ją dał, czy tą na przykład potkę, to mu musimy zwrócić, no bo to jednak nie jest moje, a co będziemy robić później? No to słuchajcie, ja mam mega niecny plan, w sensie, zaraz wam go oczywiście przedstawię, ale on, on jest naprawdę zły. Widzę, że tu jest nawet skrzyneczka, w sensie to są też moje itemy z poprzedniej wyprawy, także wezmę ten pryzmaryn, wezmę tą skrzyneczkę, bo to łącznie dwie wyprawy, to jest, słuchajcie, gites, potrzebuję jeszcze tabliczki, ale widzę, że tutaj jest tabliczka, także to możemy sobie ogarnąć. Siema, jakby ktoś pytał, jestem bogaty, bo, ma, bo mam willę. Jakbyś nie pytał, to dalej jestem bogaty. Aha, nie wiem, czy to napisał Agent, czy to napisał Elviso, mniejsza. Ja tutaj zostawiam, słuchajcie, w takim razie te właśnie itemki. Tutaj jest, słuchajcie, pryzmaryn, tutaj są do tego jeszcze itemki Elvisa, czy coś tutaj jeszcze jego jest, no to to niby jest jego, ale znaczy nie, no to jest moje, to jest moje. Ja miałem zdobyć tylko ten, także zostawiam mu tabliczkę i już wam tłumaczę, co będziemy sobie dzisiaj robić. Tak jak widzicie, tabliczka na miejscu, łupy z wyprawy mój szefie, no bo trzeba mu się troszeczkę, wiecie, no podlizać, podlizać. Tak jak mówię, tutaj są takie itemki i teraz, mordy, teraz nie będziemy sobie nic robić na budowie, bo korzystając z okazji, że jestem sam na serwerze, lecimy sobie do usługowa Abry, a co tam, Macioch, co ty tam takiego będziesz robił w tym usługowie? No, nie no, zaraz wam powiem, spokojnie. Już jesteśmy przy usługowie, także pamiętajcie, żeby zostawić suba na kanale, subskrybujcie kanał, bo odcinki są codziennie, dzień w dzień, codziennie tutaj, słuchajcie, coś robimy na budowie Elvisa i nie tylko, tak jak dzisiaj zresztą, słuchajcie, no dzisiaj będzie zapowiedź czegoś naprawdę niecnego, także zostawcie suba, żeby nic nie przegapić, oczywiście bardzo to pomaga w rozwoju kanału, więc jestem wam za to bardzo wdzięczny i wpadajcie na Instagrama, jeżeli chcecie zobaczyć sobie, jak trenuję, albo jak gotuję, albo jak oglądam, słuchajcie, mecze Polski, tak, mecze Polski na Euro, no bo dzisiaj jest pierwszy mecz Polaków, mordy, koniecznie wpadajcie na Instagrama, żeby zobaczyć, jak nasz piesek em, oczywiście kibicuje, jak nasz piesek em, ogląda, no bo to jest, słuchajcie, na pewno mega fajna sprawa, także wpadajcie także na Instagrama i zostawiajcie suba Maciochuwa. Dobrze, jak już każdy zostawił sobie subika, no to możemy z czystym sumieniem sobie polecić. No i patrzcie, tutaj oczywiście usługowo na pewno wiecie dokładnie, jak to działa. I Macioch, ja em, kilka dni temu dawałem zlecenie Abrze na najlepszą zbrojkę, jaką tylko można, bardziej na enchanty. I zobaczymy, słuchajcie, czy on w ogóle coś tutaj zrobił.
Wow, jest coś tutaj! Nice, tylko to jest, poczekajcie, poczekajcie, to, to, to nie rozumiem tego, jakby to mi nie jest potrzebne. I nie mamy tutaj spodni enchantowanych i ja, ja myślałem w ogóle o enchantach, samych w sobie. On mi dał diamentowe rzeczy. Poczekajcie, Unbreaking trzy Aqua Affinity, to jest git, ale nie ma prota. Protection cztery, un... Okej, to jest mocne. To jest mega fajne, tutaj Protection cztery, Feather Falling, to też jest fajne, ale nie ma spodni enchantowanych, do tego tutaj nie ma prota, do tego ja myślałem o samych enchantach samych w sobie, no bo chciałem nederytową mieć zbroję, ale dobra, widzę, że tu jest jakaś książka, czy to jest moja książka, czy on to napisał, słuchajcie. Potrzebuję najlepsze enchanty na zbroję. Okej, to jest moje, ale widzę, że on to dopisał. Diamenty dwadzieścia dziewięć, level dziewiętnaście. I teraz, czy to jest jego koszt? Czy, czy to jest jego koszt? Czy, czy ja mam mu to oddać? Ej, jak ja mam mu oddać level? Ej, mordy! Nie wiem, jak to rozegrać, muszę go się o to zapytać w takim razie, no bo okej, diamenty mogę mu oddać, ale ja nie prosiłem o diamenty, ja chciałem tylko książki, także coś tutaj poszło nie tak, ale nie po to tu przyszliśmy, mordy. Przyszliśmy do Usługowa, tak, ale będziemy się skupiać na tej skrzyneczce. Oj, gościu, na tej skrzyneczce naprawdę, słuchajcie, mój plan jest mega zły. Jak widzicie, mam w ekwipunku dwie książki, które właśnie wyciągnąłem z, ze skrzynki Elviso. I tak, jedna jest, e, co tutaj mamy napisane, że szanowna Berko, z tej strony... A, to dobra, to jest jakieś zlecenie, jakieś takie nie wiadomo co. To jest, słuchajcie, notatka, którą ja napisałem i włożyłem do skrzynki Elviso, że niby Elviso ją napisał. Poproszę tak dużo flag Polski, jak tylko się da. Będę robił prank na willę Agentixa, więc musi e, być dużo, płacę dwie sztabki golda za jedną flagę. To jest, słuchajcie, moja robota i patrzcie, co tutaj się znajduje. Na pewno wiecie, że tutaj jest mnóstwo flag Polski. W ogóle gadałem z Abrą i on powiedział, że on powiedział, że Elviso nie chce mu za to zapłacić. A ja myślę sobie, nie, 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 no dziwna sprawa, nie no, ja nie mam pojęcia, o co chodzi, co, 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 jak to możliwe, ale no dobra, stary, jeżeli on jest taki zły, jeżeli on ci nie chce zapłacić za to, to ja mogę za to zapłacić. I mordy, teraz przechodzimy do mojego planu. Wbijamy się tutaj. Bierzemy, słuchajcie, wszyściutkie flagi, ale to wszyściutkie, słuchajcie, flagi. Yy, barwnik, słuchajcie, no barwnik nie, no póki co tego nie będę brał, bo mój plan jest taki, że tak jak napisałem, słuchajcie, że niby tam Elviso będzie robił pranka na willi agenta, yy, tylko po to, żeby sprankować tak naprawdę Elviso, żeby to Abera do niego przyszedł i żądał kasy. Zresztą to się udało, ej, to się udało, naprawdę, słuchajcie, oni mieli zagwozdkę. To ja pomyślałem, ej, dobra, wykorzystajmy to, wykorzystajmy to, słuchajcie, weźmy te flagi, bo Abra mi powiedział, że może ich zrobić jeszcze dużo i zróbmy tego pranka. Mordy, zróbmy tego pranka. Patrzcie, mamy tyle flag, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, prawie siedem staków. Okej, to nie wystarczy, nie ma co się łudzić, że to, słuchajcie, wystarczy na pokrycie calutkiej ściany, albo przynajmniej większości tej ściany frontowej willi agenta, ale Abra mi powiedział, że on może zrobić tych flag jeszcze bardzo dużo. Ja w takim razie muszę napisać zlecenie Abrze, żeby on te flagi mi dorobił. Ja za to zapłacę i wyobraźcie sobie, słuchajcie, wyobraźcie sobie, wiecie co, ja pójdę tam, ja wam pokażę to.
Wbijamy się na Macioch Tower, skąd jest piękny widok na tą willę, no doskonały. I teraz wyobraźcie sobie, że ja tych, słuchajcie, flag mam w ekwipunku, powiedzmy full. Mam full tych flag i robimy pranka. Słuchajcie, robimy pranka na agencie, że całą ścianę pokrywamy tymi flagami. Okej, naj, e, naj, powiedzmy najmniejszy wymiar kary to, żeby pokryć, słuchajcie, to co teraz pokazuję, te, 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 te klocki, te klocki brzozy, bo patrzcie, że e, jakby te, te paski pokryć właśnie flagami, to by było bardzo designerskie, a byłoby naprawdę polskie, no bo żeby pokryć, słuchajcie, wszystko, to to się wydaje nierealne, ale to jest taki najmniejszy wymiar kary. Oczywiście zrobimy tyle, ile będzie się dało, więc lecimy teraz do usługowa i piszemy, słuchajcie, Abrze, że po prostu potrzebujemy tych flag więcej. Dobra, jesteśmy z powrotem, no i teraz prosta, słuchajcie, sprawa. Ehm, ja te flagi to sobie zachowam, ja te flagi sobie zachowam, ale wezmę moją notatkę i ja tutaj, po pierwsze, zapytam się, ile Abra chce zapłaty za tą zbrojkę. Ja mu też napiszę, że ja chciałem enchanty, ja nie chciałem zbrojki, bo ja chciałem mieć te enchanty na e, zbroi nederytowej, chyba że mogę ją zrobić na nederytową. No dobra, to to sobie ogarnę, ale przede wszystkim wyjaśnię mu sytuację, że no dobra, Elvisu, jak nie chcę twoich flag, no to słuchaj, ja je, ja je przygarnę, oczywiście, żeby się nie marnowało, ale to weź mi jeszcze troszeczkę dorób, to ja sobie pokryję Macioch Tower tym, no nie? A oczywiście, słuchajcie, nie, no mój plan jest zły, ej, serio, ja wiem, że on jest zły, ja wiem, że dla agenta to będzie jak po prostu cios, cios, potężny cios, jakbym mu, słuchajcie, tak przywalił, ale... No słuchajcie, no wyobraźcie sobie, no wyobraźcie sobie właśnie w tym momencie willę agenta pokrytą tymi flagami. Wiecie co? Nie, ja wezmę te flagi, ja wezmę te flagi, ja je pokryję. Tak, jeden pasek pokryjmy teraz, ten pasek, o którym mówię, o właśnie taki. I zobaczmy, słuchajcie, jak to się prezentuje. Dobra, udało mi się pokryć cały pasek, zaraz wam pokażę oczywiście z odległości, jak to wygląda. I zleciało na to, na jeden ten jakby taki słup, jeden pasek to no słuchajcie nazwijmy, dwa i pół staka em, flag, czyli szesnaście dodać szesnaście to jest trzydzieści dwa, czyli czterdzieści flag zleciało. To no, jest, słuchajcie, przydatne do obliczeń, no i patrzcie. No patrzcie, ej, to wygląda ładnie, w sensie... Okej, agentowi i Elvisowi pewnie się nie spodoba, ale wyobraźcie sobie teraz, że wszystkie te paski są tym pokryte, albo nawet więcej, albo słuchajcie, no po prostu najwięcej jak tylko będziemy w stanie pokryć, że to będzie biało-czerwone, no po prostu hit. Ja wiem, że słuchajcie, Agent X mnie znienawidzi do końca życia, ja wiem, że on będzie, słuchajcie, mnie dręczył później, ale czy to nie jest, słuchajcie, warte tego? <laughs> Czy to nie jest warte zobaczenia jego miny? Ja oczywiście muszę to teraz szybko, słuchajcie, zebrać, ale to jest tylko taki, wiecie, jakby trailer tego, słuchajcie, co ja chcę zrobić, no bo kurczę, miałem dobry pomysł, żeby sprankować Elviso właśnie, żeby Abra mu zrobił flagi. Teraz mogę wykorzystać tego pranka. Słuchajcie, ja wykorzystuję pranka do robienia pranka. Jestem... Jestem królem pranków po prostu. Nie no, mordy, za to się należy, za tą inicjatywę się należy subskrypcja. Ja wiem, że, słuchajcie, ta willa jest dla was ważna, ale no wiecie, słuchajcie, no muszą być jaja na serwerze, żeby nie było zbyt poważnie, no bo kurczę, jak będziemy tacy, no wiecie, tacy poważni, o kurczę, wybudowałem sobie willę, jestem Agentix, potężny gracz. Nie no, słuchajcie, trzeba mu utrzeć nosa i pokazać mu, że tutaj przede wszystkim jest zabawa.
Dobra, zbieramy sobie teraz te wszystkie flagi, e, bo musiałem je oczywiście rozwalić, no bo, że słuchajcie, no tak jak mówię, to jest tajemnica, nie mówcie tego nikomu. Zresztą nawet, słuchajcie, jakbyście powiedzieli, to ja myślę, że Agentix się tym nie przejmie, w sensie, nie wiem, czy on by w to, słuchajcie, uwierzył, no bo to jest takie, wiecie, no słuchajcie, to, no słuchajcie, wiecie, no łatwo coś takiego wymyślić, łatwo coś takiego wkręcić, także ja bym, słuchajcie, was prosił jednak o milczenie, jak zawsze, ale ja wiem, że zawsze się znajdzie ktoś, kto wygada, ale no stress. Ja już, słuchajcie, mam takie patenty ogarnięte, więc e, bierzemy sobie tą książkę. Czy to jest e, ta książka, którą właśnie chciałem? Tak, to jest ta książka, więc tutaj sobie mm, to wszystko, słuchajcie, usuwamy, chociaż nie, bo, bo on, on może mieć to jako notatkę, więc ja to, słuchajcie, wszystko usuwam i piszę nową wiadomość. Słuchajcie, wszystko już jest gotowe, więc teraz wam to oczywiście przeczytam. Napisałem na początku: mistrzuniu, ja prosiłem o same książki Enchant, ale dogadamy się. Napisz tutaj, na ile wyceniasz tą zbroję, bo nie rozumiem tego, co napisałeś. Ej, ej, pat, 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 patrzcie. <laughs> Ej, ko kolega. <laughs> Kolega chciałby się do mnie wbić, ale... O kurde. Je, jeden się nie wbił, ale drugi się wbił. Słuchajcie, no oczywiście jest nocka, więc będą mnie atakować gałganiarze. Ale dobra, lecimy dalej. Ym, I druga wiadomość. Słyszałem, że Elviso pogardził twoimi flagami. Nie, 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 nie! O nie! Ej, oh no. O, w pytkę. Ej, muszę, muszę to odbudować. Okej, słuchajcie, ja muszę to, wiecie co, ja to w takim razie zabuduję teraz. O kurde bele, ej, jest przypał, jest przypał fest w takim razie. Dobra, ja to zabuduję, e, ale zaraz oczywiście to muszę odbudować, e, tylko chcę wam to dokończyć. Ja nie mogę, no musiał creeper wbić, no zawsze musi być fail na odcinku. Słyszałem, że Elviso pogardził twoimi flagami, żeby się nie zmarnowało, ja mogę je odkupić, ale po promocyjnej cenie. No wiadomo, słuchajcie, ja tutaj ratuję niby biznes, no nie? E, do tego poproszę jeszcze co najmniej, o, co najmniej się pisze e, oddzielnie, <laughs> drugie tyle, co już zrobiłeś, ale czym więcej, tym lepiej. No słuchajcie, prosta wiadomość, nie ma w ogóle tutaj e, co kombinować. Zostawiam tą e, wiadomość. On, on mówił, poczekajcie, poczekajcie, e, jak to było, że na dole czy na górze to jest, słuchajcie, um, książka na dole skrzynki, dałeś zlecenie, dobra, czyli książka na dole musi być, nie na górze, ja chyba zostawiłem na, no właśnie, czyli zostawimy ją tutaj, e, te itemki powiedzmy, że będą sobie na górze, no i gites majonez w takim razie, ja muszę... Ja muszę to odbudować, no, nie no, fatalnie. Dobra, słuchajcie, tutaj tylko napiszę oczywiście Elviso, bo tutaj było Elviso, tutaj słuchajcie, było tak samo, Elviso, no nie mogę przez tego creepera głupiego, beznadziejnego. Poczekajcie, poczekajcie, jak to tutaj w takim razie, słuchajcie, leciało, no tutaj na pewno było coś w tym stylu, żeby to było ładnie. A nie, tutaj były te półpłytki, kurde, bele, marce, pele, macioch, jednak, jednak nie jesteś, jednak nie jesteś taki przebiegły, jednak twój plan nie, nie był taki dobry, czyli tak, py, pykniemy sobie Pykson. O, i przynajmniej mamy daszek zrobiony, jest gites, dobra mordo, ja to muszę naprawić, wierzę, że tu jest cegła, drewno, także raczej na luzaczku. Ja wam pięknie dziękuję za oglądanie, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał, bo odcinki są codziennie i jak widzicie, szykujemy coś niesamowitego, pranka, jakiego chyba jeszcze nie było na tym e, serwerze, chociaż Zamiana, słuchajcie, to, to co zrobił Elviso z Willą, to było mocniejsze, ale... Ale to było, słuchajcie, też takie podlejsze troszeczkę. Ale dobra, słuchajcie, nie ma co się licytować. Pamiętajcie, żeby subskrybować, pamiętajcie, żeby wpadać na Instagrama, bo oczywiście jest mecz Polaków. Jak chcecie zobaczyć, jak my kibicujemy, jak chcecie zobaczyć, jak nasz pies kibicuje, to oczywiście wpadajcie na Instagrama. Do następnego i yo!